Cześć, siemanko, z tej strony Okonik, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale z serii Zagrajmy w Among Us. Jest to już e, trzynasty odcineczek z serii. No i oczywiście, jeżeli filmik wam się spodoba, to możecie zostawić łapkę i suba. No a my bez zbędnego przedłużania lecimy do gry. Intro. Tu Impostors Among Us. Dobra. To lecimy w takim razie najpierw do Specimen. Specimen jest fajnie. Już dead body reported, poważnie? Coś za szybko. No one was ejected, skipped. Dobra, lecimy. O, tu pierwsze zadańsko. Są i tu zadania, dobra. What the fuck? Co oni robią? Nie można się nawet na chwilę. No, dobra, lecimy. Nexta. <clears throat> No właśnie tak to wygląda. Turkusowy. Crewmate. Dobra. Najpierw klucze. Teraz tak, pójdziemy tu. Pyk, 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 pyk. Dobra, nice. Teraz tu coś trzeba przełączyć. Gitara. To prędkość jest trochę za szybka. Za duża. Dobra, nice. Teraz tu pobieramy. Musicie powiedzieć, że mam fajną tapetę, nie? Darth Vader. <laughs> Dark Side. Dobra. Co jest? Dwóch na tego, dwóch na tego. Ale beczka. To kogoś wyrzucili? No, czarny jest impostorem. Nie, dobra, stąd ludzie za szybko wychodzą. Idziemy na Deskelt. Dobra, ciach bajera.
Crewmate. Dobra, lecimy do navigation. I tak. Pyk, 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 pyk. Teraz shields. Trzeba naprawić o, w O dwa. Szybko. A dobra, chillera już naprawili. Dead body reported. <clears throat> Zgłosili ciało, oczywiście typowo. Dobra, <clears throat> lecimy. Security jest zadanie. Aha, dobra, play again. Ustawienia nie ist... A, istnieją. Crewmate. Teraz do admin. Dead body reported. Znowu. Dziesiąty raz.
Blue albo różowy. Różowy albo niebieski, zobaczymy. Dobra, go. Ui. Był impostorem różowy. Dobra, go next. Next game, motherfucker. Oh, fuck. This is so... Ah! Masakracja. Nie, nie dołączył. Znaczy... Udało się być impostorem. A, no skoro jesteśmy impostorem. Tu nikogo nie ma. Pusto, czysto. Nie wiem, czy ktoś jest na kamerach. Tu nikogo nie ma. Medbay? Też czysty. Zaraz znajdziemy jakąś, jak, jakąś łowieckę. Mamy mister dziesięć. O! Mamy tu delikwenta. <laughs> Dead body reported, dobra. Znaleźli ciało. Kto? Czarny. Mam nadzieję, że nikogo było nie było na kamerach. <laughs> I navigate. <laughs> Dobra. <clears throat> Nieważne. No to skip w takim razie, no nie ma wyjścia. Cztery osoby skipnęły elegancko, to mi się podoba. <clears throat> Two impostors remain. Da się na kamery patrzeć. Da się.
Dead body reported. Okej. Zgłosił go. Albo raczej ją. Black. Ok. <laughs> Na czarnego zagłosują i przegrają. No, black to black. Let's vote yellow. Dobra, zostanie trzy osoby, czyli będzie można zrobić jeszcze jednego fraga. No to co, od razu zaatakujemy, jak tylko nam się cooldown odnowi. Chodź tu. Kapał, wygrana. Bum siakalaka. Nie impostor ma małego ptaka X D. Dobra, lecimy wykonywać zadania. Oczywiście w Electrical jest ich dziesięć. Tak jak to zwykle bywa. Gitara siema. Mm, teraz storage. Pyk. Serio? Tak po prostu mnie zabił na oczach wszystkich? Okej. To było dziwne. No chyba czarny mnie zabił, jeśli się nie mylę. Ale to się zaraz okaże.
Okej. <clears throat> To lecimy do kafeterii. No i defeat. Dobra, pójdziemy ostatnią jeszcze gierę. Wszystkie ustawienia ogarnięte. Voting time. Crewmate. Dobra. <clears throat> Go w takim razie najpierw tu. Pobieramy. To jest godzina. Dobra, myślę, że się wyrobię ze wszystkim. Pyk. Teraz weapons. Strzelamy. Kozak. Teraz tak. W admin. Tego mi się nie chce na razie robić. Zrobimy tak. O, dead body reported. Nie zdążyłem napisać black, ale dobra. Brawo. O to właśnie chodzi. Weź ktoś kliknij guzik. O ja. Dobra, no to będzie w takim razie tyle. To by było w takim razie to by było na tyle w tym odcinku. Bardzo wam dziękuję za oglądanie. Jeżeli oczywiście odcineczek wam się spodobał, to tak jak powiedziałem na początku, możecie zostawić łapkę i suba. No i też oczywiście zapraszam do obejrzenia poprzednich e, odcinków na moim kanale. No i co, ja się z wami żegnam i widzimy się już jutro. Siemandero!